Witam Was, Elżbieta Witkowska na moim kanale Domowa Krawcowa. Dzisiaj chcę Wam pokazać kolejny koszyczek. Jak uszyć taki koszyczek na jajka. Jest to bardzo prosta sprawa, tutaj nawet nie potrzebujecie żadnego wykroju. Także jest to prosty sposób uszycia. Można go usztywnić wigofilem, albo można go usztywnić wkładem klejowym, albo sztywnikiem, albo na przykład, tak jak w tym przypadku ja mam tutaj ten uszyty, można włożyć włókninę grubości 1 cm. Co potrzebujemy do uszycia takiego koszyczka? Potrzebujemy, słuchajcie, bawełnę. Ja to szyłam z bawełny, więc najprościej jest uszyć z bawełny. Potrzebujemy kawałki około 30 cm na 30 cm, jeden taki kawałek i 4 kawałki 15 cm na 15 cm. I oczywiście taki duży jeden kawałek albo wigofilu, albo tego wkładu klejowego, albo włókniny, co tam chcecie, tego dużego. Przystępujemy do krojenia wszystkich potrzebnych elementów. Kroimy elementy 4, 4, 15 na 15. To są 4 takie elementy. Jeden element 28 na 28 i sztywnik 27 na 27. Przyklejamy sztywnik do, albo włókninę nawet możecie zrobić do tej dużej powierzchni. Naprasowujemy. Mamy już naprasowane. Teraz bierzemy, to odkładamy na razie. Bierzemy nasze elementy i układamy je sobie tutaj. Na przykład będzie to będzie tu, no, to tu, to tu, to tu, a to tak. I łączymy to z tym. Tu przeszyjemy na maszynie. To z tym. To przeszyjemy na maszynie tu. Mamy już przeszyte te elementy. Rozprasowujemy na żelazku. Ok. Jeden. Drugi. Tak to miało być. Ok. Teraz składamy równo to z tym i przeszywamy. Układamy prawą stroną do prawej strony i spinamy w koło.
Tutaj zostawiamy otwór i przeszywamy. Tu zamocowujemy i lecimy w tą stronę, tu, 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 w tą i dotąd zamocowujemy. Mamy teraz przeszyte. Tu jest otwór zostawiony. Ok. Ścinamy narożniki i odwracamy to na prawą stronę. Odwróciliśmy na prawą stronę. Teraz idziemy to wyprasować i tutaj należy też tą dziurkę też zaprasować. Mamy już odwrócone, wyprasowane. Teraz przestebnujemy tutaj w koło i przy okazji zeszyjemy tą dziurę, czyli stebnujemy tutaj w koło. Mamy ostebnowane już teraz w koło i bierzemy teraz tak, składamy na pół, równo, tu szew z szewkiem nam tu się schodzi i na odległość około 1 cm przeszyjemy to, czyli spinamy to sobie klamerkami i przeszywamy to. Przeszyte, tu to miejsce. Teraz składamy o, tak ten nasz kwadrat i tu znowu miejsce zeszycia składamy z tym tutaj miejscem i to drugie miejsce zeszycia z tym miejscem. Ok, spinamy to sobie. Najlepiej by było klamerkami, nawet zwykłymi klamerkami możecie to pospinać.
I teraz jeżeli uda Wam się to przeszyć, to przeszyjcie na maszynie, a jeżeli nie uda się przeszyć na maszynie, to musimy zeszyć to igłą z nitką tutaj. Oto mamy przeszyte. Moja maszyna dała radę, więc przeszyła tutaj podwójnie. I teraz rozkładamy to sobie tutaj w ten sposób, że możemy włożyć tutaj paluszki i tu sobie rozkładamy te nasze dno. Musimy sobie to ułożyć. Ok, żeby to było równo. Jest rozłożone. Możemy jeszcze powyginać sobie tutaj te końcówki. Proszę. I co? I wkładamy jajeczka. I mamy, proszę. I mamy kolejny koszyczek do jajeczek. Mamy koszyczek już uszyty. Tu jest uszyty właśnie z tego sztywnika, albo możecie mieć wkład klejowy. Powiem szczerze, że chyba bardziej mi się podoba tutaj z tą włókniną w środku, bo on jest wtedy taki bardziej puszysty. Może i nawet trzymać ciepło. Jak ugotujecie jajka i włożycie tutaj takie ugotowane jajka, to zawsze będą trzymać trochę ciepła. Tutaj jednak jak jest ten sztywnik włożony, to te jajka wpadają. Ja mam akurat takie mniejsze te jajeczka, <laughs> więc one mi tu wpadły. No ale może i też tak być, że wpadną i schowają nam się tutaj do tego koszyczka. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Szycie tego koszyczka nie zajmuje dużo czasu, bo ja tego jednego uszyłam dokładnie chyba w 5 minut, więc to jest naprawdę bardzo szybciutko. Jest to fajna ozdoba, którą można postawić na stole i może do każdego osoby, która będzie przy stole siedziała świątecznym, będzie miała ją przystawioną i będzie wiedziała, że może sobie zjeść te 4 jajeczko ugrzane będą. Także mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Można również tu włożyć jajeczka niespodzianki dla dzieci. Zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału tutaj na YouTubie oraz do zapisywania się na newslettera na blogu Domowa Krawcowa oraz zachęcam Was również na inne moje filmy dotyczące na przykład jak uszyć kaczkę, jak uszyć ten koszyczek. Szablony na taką kaczkę można u mnie kupić w sklepie oraz dajcie kciuka i napiszcie komentarz, czy podobał się film, czy przydał się, czy zdążyliście jeszcze przed świętami je uszyć. Zapraszam na wszystkie pozostałe filmy moje i odznaczanie mnie w mediach społecznościowych, żeby mogła się również pochwalić Waszymi pracami i zobaczyć te Wasze prace. Dziękuję bardzo.